Cześć, dziś pokażę Wam kilka kosmetyków, które ostatnio u mnie się bardzo dobrze sprawdzają i może spodobają się również Wam. I pierwszym kosmetykiem, o którym wspomnę, są to bronzery z Kobo. Pewnie już dobrze znacie, ponieważ są dosyć, dosyć głośno jest o nich po prostu teraz. Ja mam w odcieniu tym jaśniejszym, czyli Sahara Sand oraz ten ciemniejszy Nubian Desert, jeżeli dobrze czytam. I powiem Wam tak, jak wchodził ten pierwszy, ten jaśniejszy bronzer, to było chyba jakoś, myślę, że z rok temu, nie wiem dokładnie, to ja byłam do niego nastawiona sceptycznie, ponieważ jak pomacałam go w sklepie, to zobaczyłam, że jest słabej pigmentacji, jakiś taki, nie wiem, odcień oczywiście mi się podobał, ale ta pigmentacja, mówię, nie jest słaby, pewnie będzie naprawdę słabo się nakładał i pewnie po prostu będzie słaby. Natomiast ostatnio jednak postanowiłam wypróbować, bo wiele osób o nim mówi i rzeczywiście jest naprawdę genialne. Są te genialne bronzery, które po prostu serdecznie, naprawdę serdecznie mogę Wam je polecić. One kosztują już Wam pokazuję, one w regularnej cenie kosztują 20 zł, także naprawdę to jest niska cena, a naprawdę teraz już odstawiłam ten bronzer z Bahama Mama. I tak, dla kogo jaki odcień bym polecała? Jeżeli chodzi o odcień jasny, to zdecydowanie polecałabym jasnym karnacją, bo przy ciemnych na pewno nie będzie widoczny na twarzy i będzie bardziej robił efekt rozjaśnienia niż przyciemnienia. Jeżeli chodzi o ten ciemniejszy, to właśnie tak jak dla ciemnych cer, dla takich opalonych i przy jasnych cerach też się sprawdzi, natomiast trzeba naprawdę mocno to rozetrzeć. Mam również obydwa te bronzery, bo ja je często ze sobą łączę. To właśnie te bronzery mam dzisiaj na twarzy. Ten ciemniejszy zawsze robię taką ostrą kreskę tutaj na dole, a tym jaśniejszym delikatnie, wiecie, rozcieram do góry. Zobaczcie, taka jest różnica między tymi bronzerami. Bahama Mama jest delikatnie cieplejszy, ten jest naprawdę bardzo chłodny, taki ziemisty, więc trzeba na niego uważać, ponieważ można sobie zrobić efekt takiej brudnej twarzy. I tak, jeżeli chodzi jeszcze o rozcieranie, to zdecydowanie łatwiej jest rozcierać te cienie, te bronzery z Kobo, więc jeżeli macie problem, nie wiem, robicie sobie plamy na przykład Bahamą Mamą, albo po prostu szkoda Wam kasy na ten bronzer, to naprawdę z czystym sumieniem mogę Wam je polecić. Teraz może jeszcze pokażę produkt do twarzy również, ale właściwie do ust. Jak dobrze wiecie, bardzo polubiłam się z tymi szminkami w kredce z Rimmela. Są to szminki Color Rush. Ja mam w 3 odcienie i najczęściej używam tego odcienia. Jest to numerek 100. Dzisiaj na ustach mam ten czerwony, jest on w numerze 500, więc naprawdę są genialne. Bardzo długo się utrzymują. Jak zresztą wiecie, jeżeli nie widzieliście test na żywo tych kredek, to wiecie, jak się one u mnie utrzymują, a jeżeli nie, to tam Wam podlinkuję na dole. Naprawdę po prostu genialny produkt, nadal je lubię i cały czas, cały czas używam. Zawsze ten musi się znaleźć u mnie w torebce, więc tak, jestem bardzo zadowolona z tych produktów. A jeszcze nie wiem, czy Wam wspominałam, jak one przepięknie pachną. One pachną cukrem wanilinowym, dosłownie.
Jest po prostu tak przepięknie, tak łatwo suną po ustach, bardzo łatwo się rozprowadzają. Po czasie ten błyszcząca warstwa znika i zostaje tylko ten pigment sam. I nie przesuszają moich ust i naprawdę po prostu są genialne. Kolejny ulubieniec jest to paletka z Makeup Revolution Hot Spice, właśnie w odcieniu Hot Spice. I w paletce mamy dwa perłowe róże, takie różo-rozświetlacze, takie coś w tym rodzaju. Jeden taki pomarańcz ze złotym brokatem i raz, dwa, trzy, cztery i pięć takich matowych. Takich, to nie jest taki mat płaski, tylko są takie satynowe tak właściwie. Jak wiecie, ja cały czas ich używam w tutorialach, cały czas się przewijają w moich filmikach te róże, ta paleta właściwie. Naprawdę są genialne, świetnie się rozprowadzają na twarzy. Chociaż myślę, że w świetle właśnie studyjnym, można tak powiedzieć, myślę, że one giną. Natomiast w ciągu dnia bardzo dobrze je widać, trzymają się cały dzień i naprawdę paletka kosztuje chyba 30 zł czy 40, więc jeżeli chcecie mieć róże w ciepłej tonacji, to właśnie wybierzcie sobie Hot Spice, a jeżeli wolicie w chłodnej, to jest też paletka właśnie w chłodnej tonacji, nie pamiętam teraz nazwy. Naprawdę są genialne i po prostu używam ich non-stop i tylko po tą paletkę sięgam. Kolejny ulubieniec jest to korektor z Collection Lasting Perfection, mam w numerze 1. Bardzo często go używam pod oczy, świetnie się w nim sprawdza, bardzo dobrze kryje. Kosztuje 25 zł, 30 z przesyłką można powiedzieć, bo ja go zamawiałam na Allegro i naprawdę po prostu jest genialny. Rzeczywiście to, co dziewczyny mówiły, to jest prawdą. Często jest u mnie tak, że jeżeli produkt jest jakiś kultowy, wiele osób go poleca, to u mnie się później jakoś nie sprawdza. Natomiast jeżeli chodzi o ten produkt, to jednak się u mnie równie, równie dobrze sprawdził jak u innych dziewczyn. Serdecznie Wam go polecam, bardzo łatwo się go rozprowadza, bardzo ładnie wygląda pod okiem. Delikatnie ciemnieje, ale na twarzy tego nie widać. Pisałam również post o tym korektorze na blogu, więc Wam również podlinkuję. Tak, jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z tego korektora. Jeżeli chodzi o brwi, ostatnio moim genialnym, ulubionym, fantastycznym duetem do brwi jest tutaj Wibo Eyebrow Stylist i to jest, jak to się nazywa, brązujący żel stylizujący do brwi i on robi to, że on jest takim żelem utrwalającym, trzyma rzęsy, chciałam powiedzieć, trzyma brwi na swoim miejscu i naprawdę jest genialny. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja go kupiłam jakoś rok temu i on tak przeleżał w szafce. Używam go ze 3-4 razy, tylko że ja nakładam go źle. W ten sposób, że ja wcześniej nakładam go po zrobieniu brwi, czyli najpierw narysowałam brwi cieniem, a później chciałam utrwalić tym tym żelem, ale teraz zrobiłam to odwrotnie, bo chciałam sprawdzić, czy po prostu mam go wyrzucić, czy on jednak się może u mnie sprawdzi. I teraz zrobiłam w inny sposób, czyli właśnie najpierw nakładam ten żel na brwi, a później pojedyncze jakieś tam miejsca, w których jeszcze chcę przykryć cieniem, to właśnie to robię. Mieszam to dwa cienie z Essence, to jest to Eyebrow Stylist chyba. I naprawdę ten duet świetnie się u mnie sprawdza. A jeżeli już mi się na przykład znudzi ten cień i chcę mieć takie naprawdę ładnie wyrysowane brwi, to używam Aqua Brow, ja mam w numerze 25. Mógłby być chłodniejszy, natomiast no trudno. Myślałam, że jest naprawdę chłodniejszy ten odcień Aqua Brow, natomiast ten produkt mimo wszystko bardzo dobrze się trzyma na twarzy, na brwiach. W tym żelu się naprawdę zakochałam i serdecznie mogę Wam go polecić. On na pewno nie jest drogi, bo jest to produkt właśnie z Wibo. Więc tak, a jeżeli chodzi o minus tego żelu, jest to, że ta szczotka jest za długa. Zdecydowanie lepsza by była taka, co jest na przykład z Benefit Give Me Brow, chyba tak. Ale mimo wszystko jest naprawdę fajny. A jeżeli jeszcze chodzi o kolor, bo jak zobaczycie w Rossmannie, to może Wam się wydawać, że jest perłowy. Mówicie, pomyślicie, co to ma być perłowy do brwi. Natomiast ta perła później znika. Brwi nie są błyszczące, nie są perłowe, tylko właśnie później to zastyga i tej perły nie ma. Dobrze utrwala brwi, trzymają się cały dzień, są dosyć sztywne, ale nie są też za sztywne. Więc tak, możecie sobie sprawdzić, jeżeli chcecie. I jeszcze zapomniałam wspomnieć o tym, że odcień jest super, bo jest chłodny, co jest bardzo, bardzo dużym plusem. Więc tak, to wszystko, jeżeli chodzi o ten produkt. I już ostatnią rzeczą, o której chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jest to od niedawna, tak naprawdę od 3 tygodni, mój ulubieniec i to jest tusz z L'Oreal, jest to Volume Million Lashes So Couture i to jest naprawdę tak genialny tusz. Ja mam go dzisiaj również na rzęsach. Po prostu tak przepięknie rozdziela rzęsy, pogrubia, wydłuża, utrzymuje się cały dzień, nie kruszy się. Tak wygląda szczoteczka, pięknie pachnie, naprawdę perfumami, takimi drogimi perfumami, to naprawdę jest aż dziwne. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, ja ogólnie szczoteczek silikonowych nie za bardzo lubię, ponieważ często mam problem z tym, że wiecie, sobie ukuję po prostu w oko nimi, albo po prostu one tak rozdzielają mi te rzęsy nieładnie, że po prostu, wiecie, są takie, zlepiają dużo rzęs ze sobą i są takie, wiecie, kilka tylko rzęsek tak wygląda. Ta szczoteczka jest genialna, ten tusz jest genialny, ciężko go też zmyć. Natomiast ja używam płynu z Miksy, zapomniałam teraz przynieść, wkleję Wam zdjęcie, bo pokazywałam również na blogu, a zresztą w sumie Was podlinkuję Wam post na bloga, to tam sobie zobaczycie, jaki to jest płyn, bo ostatnio pisałam właśnie o tym tuszu na blogu.
Jest naprawdę genialny, serdecznie mogę Wam go polecić. I patrzcie na promocję, bo on jest dosyć drogi, bez promocji to on chyba kosztuje około 60 zł. Natomiast na promocjach można go znaleźć za 30 zł albo możecie szukać na stronach internetowych. Tam zdecydowanie są tańsze te tusze i naprawdę to jest genialne. I sądzę, że powinien się sprawdzić tak naprawdę przy każdych rzęsach. Czy macie krótkie, długie, gęste czy rzadkie, naprawdę po prostu tak genialnie rozdziela rzęsy. No jest naprawdę fenomenalny i teraz nie wyobrażam sobie nie malowania nimi rzęs. Tym tuszem, nie nimi, tylko tym tuszem rzęs. I to tyle, jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Kilka produktów się zebrało ostatnio, które naprawdę serdecznie mogę Wam je polecić i świetnie się u mnie sprawdzają. Dajcie znać, jakich Wy macie ulubieńców w ostatnich miesięcy. Może coś wpadło w Wasze ręce, co naprawdę przykuło Waszą uwagę, co Wam się bardzo, bardzo, bardzo spodobało. Jestem bardzo ciekawa i co? I do zobaczenia następnym razem. Cześć!